Cześć mordeczki, dzisiaj spędzimy sobie razem dzień. Pokażę wam, co działam. Zaczynamy od rana, od wizyty w Lidlu, a nie w tej zjebanej Biedronce. Bo podobno rzucili ćwiartki z kurczaka na promocję, wiesz? O, gazety. Co to za gazety?
Postęp, postępuj zgodnie z instrukcjami wyświetlonymi na pinpadzie.
Ćwiartki z, ćwiartki z kurczaka rzucili na promocję. Wziąłem i takiego wariata do rozgałęzienia, podlewania. No, tylko trzeba uważać, żeby trzy kilo nie przekroczyć.
Zeskanuj kod towaru.
Tyle Ponury musi zapłacić. Dziewczyno piękna, ty jesteś niebezpieczna. Tylko jeden raz, tylko jeden raz. Teraz, mordeczki, wyjechaliśmy z Lidla i robimy teraz kitę do budowlanego. Weźmiemy parę worków cementu. Pobierzemy dwie bezpłatne kawy. Zobaczycie, mordeczki. Dzisiaj sobie spędzimy razem dzień. Zobaczycie, co to jest razem być z Ponurym. No i jakoś to będzie. Będziemy się borykać. Ponury jest w Castoramie. Wrzucimy parę worków cementu, mordeczki. Cement zawsze potrzebny. Pobierzemy sobie na dwa paragony, weźmiemy dwie kawki i kita dalej, mordeczki. Wiecie, zawsze sobie biorę dwa paragony i sobie pobieram dwie kawy w Castoramie, wiecie, do dziewiątej jak robicie zakupy, to możecie na paragon sobie kawę pobrać. Ponury sobie bierze, wiecie, dwie kaweczki i później w ciągu dnia mam w samochodzie albo ten i sobie popija Ponury kaweczkę, wiecie. Dziewczyno piękna, ty jesteś niebezpieczna, tylko jeden raz, tylko jeden raz. Wiecie, Ponury jest częstym gościem w tych budowlanych, wszyscy go znają. Koleżka mój tu pracuje. Nie ma żadnego problemu, mordeczki. Dobra, bierzemy kawy, kita dalej na akcję. Ile dałbym, by zapomnieć ciebie, wszystkie chwile te, które są na niebie, bo wiem, bo wiem, ta miłość nie ma mocnej. Kurwa, chciałbym taką ładowarką być operatorem. Jedno z marzeń Ponurego, nie?
Ty żeś to w nocy, to ty Jasieńku, ach i po śmierci kocha. Tutaj, tutaj pomaleńku, nagle usłyszy macocha. Niech sobie słyszy, już nie ma ciebie, już po twoim pogrzebie. Tak, to ja. And the thing gonna be alright, manki. Kurwa, jak mało nabrał na łyżkę. Śmierdzi ten humus, ale on dobry jest. Jeszcze trochę. Syp, panie, kurwa. O ja pierdolę, ale sypnął. Dobra, dzięki. Ile dałbym by za... Dobra, teraz ponury to ładnie łopatą rozgarnie. I będzie dobrze. Wiecie, wziąłem tej mikstury pod te drzewa, co będę wysadzał, wiecie? Patrzcie. Ze starości sparciał, zardzewiał i zjebał mi się zawór, nie? Rączka od zaworu. Trzeba rozkręcać przy bojlerze. Kurwa, czego się człowiek nie dotknie. Dobrze, że ten jeszcze działa. To są zamykające, na lato je zamykam. Taki kawałek sadu przygotowałem do tych drzewek. Jebałem się z tymi korzeniami. Dobra. Na razie tyle. Idę po małego Johna, po sadzonki. Kopać, działać. Bo noc mnie zastanie. Ale tu fajnie, fajniusio w sadzie u ponurego. Kurwa, jak mi się to podoba, jak mnie to mordeczki wprawia w wyśmienity nastrój. Ojej, można się napracować, wam powiem, w rolnictwie, w sadownictwie, ale człowiek to lubi, nie? Co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś. W moim sercu jest już lato, a w moim sercu jesteś ty. Przez twe oczy, twe oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask, a ja serce ci oddałem. Kurwa, raz sąsiadka, co jest dość daleko stąd, raz słyszała, jak śpiewałem. Myślała, że coś się stało.
No kurwa. W moim sercu jest już lato. Na, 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 na. O, jeszcze Johna odstawimy do rzeki.